I ruszyły. No, kto zdecyduje się poprowadzić? Na razie Jazzman i Bois Blanc. Na trzeciej pozycji jest Montenegrin, Umberto, Furor Divinus i Pan Chico. No i wychodzą na prostą. Mają jeszcze do pokonania okrążenie i pięćset metrów. Jazzman na drugiej pozycji galopuje Bois Blanc i później dwa konie trenera Wyrzyka, Umberto oraz Montenegrin, Furor Divinus i Pan Chico. Jazzman na prowadzeniu, na drugiej pozycji Bois Blanc i mają jeszcze okrążenie do celownika. Jazzman, Bois Blanc, Umberto, Montenegrin, Furor Divinus i Pan Chico. W połowie zakrętu na prowadzeniu cały czas Jazzman. Jazzman na drugiej pozycji Bois Blanc, trzeci jest Umberto, czwarty Montenegrin, Furor Divinus w lekkim odstępie i w jeszcze większym Pan Chico. I za moment pojawią się na przeciwległej prostej. Jazzman, cały czas Jazzman na drugim miejscu galopuje Bois Blanc. Teraz dochodzi do niego Umberto, Montenegrin, Furor Divinus oraz Pan Chico. tysiąc czterysta metrów do celownika. Prowadzi Jazzman, ale na drugie miejsce przesunął się Umberto. Na trzeciej pozycji Bois Blanc, czwarty Montenegrin, Furor Divinus piąty i Pan Chico szósty. Jeszcze około tysiąca metrów do celownika w zakręt wprowadza Jazzman. Jazzman wciąż na prowadzeniu, drugi jest Umberto, dużym kołem przesuwa się Bois Blanc, poprawia również Montenegrin i razem z tyłu Furor Divinus oraz Pan Chico. I za moment pojawią się na prostej finiszowej. Wyprowadzą Jazzman, I bardzo lekko Montenegrin. Jazzman Montenegrin. Montenegrin Jazzman. Montenegrin Jazzman. Montenegrin Jazzman jeszcze do celownika dwieście pięćdziesiąt metrów. Montenegrin Jazzman. Bois Blanc. Montenegrin, Montenegrin powiększa przewagę sto metrów do celownika. Montenegrin nie przegra gonitwy. Na drugim miejscu Bois Blanc i trzeci Jazzman.